Nawet właśnie w Warszawie w sumie deszczowo-burzowe. Dzisiaj Polska będzie podzielona na tę burzowo-deszczową i samą deszczową. Temperatura jeszcze wysoka, ale w kolejnych dniach niestety trochę nam spadnie. W tym momencie całkiem przyjemnie. Już piętnaście stopni w Warszawie, zachmurzenie umiarkowane, więcej słońca w centrum, tam stopień mniej i na Podlasiu, na Warmii i Mazurach oraz w Katowicach czy w Opolu też ten poranek zaczyna się bardzo słonecznie. Zupełnie inna sytuacja na krańcach zachodnich oraz nad morzem. Tutaj zachmurzenie duże i w kilku miejscach opady deszczu. Wrocław, a także Lublin to z Polski Wschodniej. Temperatura najniższa w Zakopanem, tam dziewięć stopni. Zobaczmy w takim razie, jak ten dzień nam się rozkręci. dwadzieścia dwa stopnie, najwięcej w Lublinie, w Zakopanem dziewiętnaście. Z chłodniejszych miejsc, o dziwo, krańce zachodnie, Wrocław zaledwie jedenaście stopni. Cieplej będzie nawet w Kołobrzegu, gdzie zobaczymy na termometrach trzynastkę. Na południu i na całym wschodzie burzowa, a w związku z tym oczywiście też silne porywy wiatru. Centrum, zachód, a także przeważająca część krańców północnych. Tutaj spodziewamy się opadów samego deszczu. Co jutro? Czy jest szansa na poprawę? W, po, w rejonach położonych, w województwach położonych na krańcach południowo-zachodnich jak najbardziej, ponieważ tam zachmurzenie przejdzie na umiarkowane, czyli po prostu będzie pogodnie i nie będzie padać. Opady deszczu już tylko na południu, temperatura od dziewięciu stopni tam do około szesnastu w centrum. W sobotę zrobi się przede wszystkim trochę cieplej i słoneczniej. Na zachodzie zachmurzenie małe i umiarkowane, temperatura na poziomie nawet osiemnastu stopni. Na pozostałym obszarze nadal pochmurno, na południu kontynuacja opadów deszczu, zacznie padać też na Podlasiu. Niedziela deszczowa prawie wszędzie, z małym wyjątkiem i to będzie rejon Dolnego Śląska, a także ziemi lubuskiej. Temperatura bez większych zmian. W poniedziałek możemy liczyć na wzrost, przynajmniej na zachodzie do dwudziestu stopni, natomiast wszędzie popada, a na południu też zagrzmi. We wtorek jeszcze trochę cieplej, w centrum do dwudziestu dwóch stopni i tutaj pomimo sporej ilości chmur padać nie będzie. Natomiast na południu wyładowanie atmosferyczne, a na Podlasiu i na całym zachodzie opady deszczu. To tyle na teraz. Dziękuję, do zobaczenia.